Witajcie kochani fani mrówek w kolejnym odcinku, w którym chciałbym Was zabrać do chyba najbardziej lubianych kolonii aktualnie znajdujących się u mnie i trochę poopowiadać, co aktualnie się u nich dzieje. Na tapet wejdą przątki, kopce i nicobarensis. Pogadamy sobie o sukcesach i trochę o porażkach, bo i takie u jednych z nich zauważyłem. Może zaczniemy od drobnych potknięć, czyli od już nie tak młodej kolonii nicobarensis. Wydarzyło się u nich sporo, raz, że nie podoba mi się u nich ostatnia liczebność, bo wyraźnie spadła. Wiwarium z nimi, a raczej kompleks kilku połączonych aren w moim zamyśle miał być pełen tętniącym życiem obszarem. Tymczasem nie wiem, czy to wina ilości białka, ale kolonia wyraźnie się zredukowała. Zwróciłem na nie baczniejszą uwagę i powoli będę szukał przyczyn. Z powodu rodzaju ich gniazda niestety nie widzę, co dzieje się z królową, a to dałoby najważniejszą odpowiedź. No ale takie są uroki tego rodzaju hodowli. Godziłem się na to już od samego początku. Żeby jeszcze było ciekawiej, udupiłem kwiata, który plątał się w drugim ich wiwarium. Zwyczajnie wpadłem na pomysł, jak tu zredukować ilość podlewania. I nie dość, że przy jego wdrążeniu stłukłem słój z gniazdem nigierek, to mój super pomysł utopił roślinę. I w tym momencie słabsza aktywność mrówek na arenie była zaletą, bo udało mi się wyciągnąć roślinę bez ofiar i ucieczek. Przelane epipremnum straciło liście. Wyglądało okropnie, zapadła decyzja o kasacji. W miejscu tego kwiata na ścianie już pojawił się nowy osobnik i zobaczymy, jak w przyszłości uda się go wykorzystać. A jak na razie moje najlepsze widoczki w pokoju się zmieniły w pustynię. Zauważyłem, że mrówki przeniosły swoją aktywność do starego gniazda, co w sumie mnie cieszy, ale finalnie muszę patrzeć, co dzieje się z kolonią. Czy nie pojawiają się samce i tak dalej. Bo nie wykluczam, że może pojawić się sytuacja, gdzie będzie trzeba kombinować adopcję nowej królowej. I w sumie to nie będzie tragedia, bo da to nam okazję do zdobycia nowych doświadczeń i odcinków z serii Ratowanie Kolonii. Próbuję skłonić kolonię do tego, by wyniosła na arenę jakieś poczwarki w celu ich dogrzewania i to by dało jakiś znak odnośnie tego, czy ich królowa coś tam w ostatnim czasie działa, ale na razie bez sukcesu. A zobaczmy, co dzieje się u moich kopców, bo to taka kolonia, gdzie najprędzej spodziewam się niepowodzeń. Wiecie, tu już były roztocza i stagnacje i naprawdę myślałem, że cały projekt będzie czekało niepowodzenie. Dmucham, chucham na tą kolonię i też czasem daje to niekoniecznie dobre efekty. Bałem się już samego zimowania, że może po nim okaże się, że królowa na przykład padnie i jedno z obaw w sumie spełniło się na szczęście w formie mało destrukcyjnej. Pamiętajcie, że w czasie zimowania probówki z wodą, zwłaszcza po wyjęciu z lodówki, lubią przepuścić trochę wody przez watę. Ja teraz po prostu ustawiam je w pozycji lekko pod kątem w górę, by dać szansę ewakuacji w razie W. U kopcówki doszło do tej sytuacji i śmierć poniosły na szczęście tylko dwie robotnice. Na szczęście zaglądałem tam na bieżąco i udało się opanować sytuację. Finalnie teraz nawet mrówki przeszły do części nawadniającej, ale już bez paniki. Ta ilość robotnic chyba pozwoli mi na to, by nawadniać gniazdo z probówki na arenie. To znaczy one mają o to zadbać za mnie.
Ogólnie da się zauważyć, że kolonia w tej chwili zachowuje się jak obserwowane w naturze gniazda kopców. Czyli było zimno i ociepliło się, ale nadal trzymamy się w mało ruchliwej kupie, bo to może wrócić. Podobne obserwacje mam w przypadku właśnie kopców na wiosnę. Możecie podpatrzeć ich wiosenne starty, które wyglądają mniej więcej tak, że niby mrówki wychodzą na powierzchnię, ale nie furażerują, tylko w takich zbitych gromadach łapią pierwsze promienie słońca. Pokazałbym wam, jak to wygląda, tylko ja tak często mam, że coś obserwuję, ale nie nagram, bo sobie myślę, że kto to by chciał później zobaczyć i potem mam takie sytuacje, tak jak teraz, że takie nagranie by się przydało. Arena kopców to nie jest mój finalny pomysł i jest taką zastępczą z niestety słabą wentylacją i wylęgło się tu dość sporo saprofitycznych roztoczy. Ale brak robotnic na arenie wykorzystałem na szybkie unicestwienie wszelkiego życia w piekarniku. Trochę biłem się z myślą, że może warto zostawić je jako przyszły pokarm dla drapieżnych roztoczy, których nie zamawiam w zimę, bo szkoda mi kasy na dogrzewanie paczki, ale pewnie do wiosny pojawi się tu ich nowa generacja. Te areny mają słabe cyrkulację powietrza i jak kolonia deczko podrośnie, zmienię na coś lepszego, co nie trzyma takiej wilgotności i nie będzie zapewniać tak super warunków tym niepożądanym gościom. Może nie szczególnie to widać na filmie, ponieważ nie chcę mrówek nadmiernie straszyć, ale populacja moich czerwonych grzbietów jest dość pokaźna. Na oko tak dwadzieścia trzydzieści robotnic, więc wróży to jakieś powodzenie kolonii. A może z takich moich obserwacji na temat hodowli tych mrówek i ich pryskania kwasem i tak dalej. Powiem wam, że na arenie te mrówki bardzo przypominają zachowanie Polyrhachis dives. Bardzo widoczne jest ich reagowanie na zbliżający się ruch, zwłaszcza gdy mrówki wartowniczki, bo takie nazywam, pilnują źródeł wody czy miodu. Bo tak widzę, że mają zawsze jakąś pojedynczą mrówkę patrolującą źródło wody, jakby się bały, że ktoś im ją skradnie. Te osobniki wykazują gotowość do walki, jak widzą, że tylko ktoś się zbliża. Natomiast samo odsłonięcie gniazda nie powoduje jakiegoś poruszenia. I to jest fajne, jeżeli się utrzyma, bo właśnie tam jest największe ryzyko do zagazowania. Nie wiem, może mrówki te są trochę świadome zagrożenia użycia kwasu wewnątrz. Zobaczymy, czas to pokaże. Bo do świętowania sukcesu jeszcze daleka droga. Z obserwacji natury wiem, że największym wyzwaniem będzie utrzymanie kolonii, gdy pojawią się większe kasty. Te osobniki to już nie żartują i to one powodują największe zagrożenie. Jak zbliżymy dłoń do kopca na odległość dziesięć do dwudziestu centymetrów i chwilę nad nią pomachamy, to poczujemy znajomą woń i że obrońcy nie śpią. No już taki los, że czekamy na nich, bo wyglądają pięknie, a jednocześnie wiem, że będą to moi najwięksi rozrabiacy. Największą moją uwagę poświęcam teraz mojej najnowszej kolonii prządki, bo jak pamiętacie, miała ona swoje przejścia już od samego początku zawitania u mnie. Znikająca kolonia, różni nieproszeni goście i w ogóle teraz wam powiem, że dziwię się, czemu tak długo zwlekałem z tym gatunkiem, bo to naprawdę interesujące mrówki i za nieduże pieniądze. Obserwacja ich jest mega ciekawa z racji tego, że one ciągle coś kombinują.
Potrafią przenosić gniazdo kilka razy w tygodniu, zależnie od tego, gdzie lepiej przygrzeje, i tworzą naprawdę pomysłowe konstrukcje. Aktualnie naliczyłem trzy miejsca, gdzie bytowały, ale jednak wolą probówkę, którą systematycznie z tym jak rośnie kolonia robi się coraz mniej prześwitująca. Mrówki przy pomocy larw i wytwarzanej przez nią przędzy regularnie izolują się od świata. Ktoś może zapyta, czemu ogólnie ta probówka jest odsłonięta? Ano dlatego, że mrówki się z niej wyniosły i zostawiłem ją tylko jako takie alternatywne źródło wody i nawet przez myśl mi nie przyszło, że ktoś postanowi się do niej na nowo osiedlić. Ale skoro mrówki wybrały odkrytą probówkę, to już nie ingerowałem w ich pomysły i tak zostały. Gatunek ten jest przynajmniej w moim przypadku bardzo łasy na białko. Miód odwiedza i to rzadko jedna, dwie robotnice, ale pokarm białkowy nie odpuszczą. Wciągną wszystko, co im się tylko położy. Oczywiście oddaję to w szybkim przyroście kolonii i coś czuję, że do wiosny przyszłego roku będzie ich tu dużo, dużo i to tylko jedna królowa. Dlatego przemyślcie zakup poliginicznych kolonii, czy jesteście w stanie zapewnić im dostateczną ilość przestrzeni. Co do tajemnicy pierwszej kolonii mam już pierwsze wnioski. Prawdopodobnie została spacyfikowana przez drugą, albo na odwrót, ciężko to określić, ale udało mi się przyłapać robotnice niosące jakieś mrówcze zwłoki. Kolonia jest młoda, więc chyba wymiana pokoleń jeszcze nie wchodzi w grę. Więc wyglądałoby to jak jakieś ofiary wojenne. Byłem też świadkiem małych sprzeczek między robotnicami i myślę, że to mógł być osobnik obcej kolonii. No cóż, być może popełniłem błąd zbyt szybko zakładając ucieczkę pierwszych lokatorów, ale tak jak opowiadałem. Wiwarium jest nowe, system zabezpieczeń nietestowany i jak tydzień nie zauważyłem robotnicy, a naprawdę potrafiłem w ciągu dnia siedzieć długo i wpatrywać się, czy coś się gdzieś nie poruszyło, uznałem, że kolonia zwyczajnie zwiała, bo nie oszukujmy się, to, że została zjedzona, to dość mocno naciągana teoria. Ale wszystko brałem pod uwagę. Ten skolopendrowaty osobnik tam ciągle gdzieś może się ukrywać lub mam nadzieję został zjedzony. Finalnie sytuacja przedstawia się tak, że w hodowli została nam ta silniejsza kolonia, co mnie w pewnym stopniu satysfakcjonuje. Jeśli dzięki lampie umieszczonej bezpośrednio nad samą probówką mrówki postanowią utworzyć swoje imperium w samym centrum na tym wzniesieniu, będę naprawdę mega, ale to mega zadowolony. Zostawcie suba, jeżeli macie chęć otrzymywać powiadomienia o pojawiających się nowych aktualizacjach z moich kolonii, a ja już kończę ten wywód, bo pewnie i tak gadam sam do siebie, bo wszyscy już dawno poszli. Pozdro i do zoo!
Do widzenia.